I dzień dobry kochani, witam was w ten piękny, słoneczny dzień. Po prostu dzisiaj pogoda jest fenomenalna, tak się z tego powodu cieszę, ale jest jeden powód, z którego się cieszyć nie mogę, a mianowicie Ania dziś obudziła się bardzo i to bardzo chora. Rano byliśmy po test covidowy w aptece, na szczęście nic jej nie wyszło, ale właśnie w tym momencie jadę do domu i kupię jej kolejny test, żeby po prostu potwierdzić to. No i co? Pewnie Ania będzie w tym momencie chorowała, a ja będę ogarniał inne sprawy bieżące. Także zapraszam na dzisiejszy dzień z nami, chorowitkami i niechorowitkami. No, buziak. I jeśli są tutaj osoby z Warszawy, to musicie spróbować tej cynamonki z Baken. Jest ona po prostu fenomenalna, jak to pachnie na całe auto, to po prostu, no zaraz ją zjem, no ale oczywiście ona jest całkowicie dla Ani. Stwierdziłem, że pojadę jej po coś, co jej poprawi humor. No i mam nadzieję, że zda to egzamin. To są rzeczy dla ciebie. <laughs> Biedna moja.
Dziękuję. Spałam sobie.
Boże. Jak się czujesz?
No tak sobie.
Tak? Dobra, to ci może nie będę nagrywał, bo nie masz humorku. Ale tutaj masz test. Proszę sobie zrobić raz jeszcze, ale to później. Tu masz coś dobrego.
Dobrze. A zjem, a ty też chcesz do kawki?
Zjem i lecę na trening. I tutaj masz twoją paczuszkę.
Dziękuję.
Proszę. I jak mnie nie było, to Ania, pomimo że jest chora, to zrobiła wizualizację naszego pokoju na górze. I co, myślisz, że tak to będzie wyglądać?
Dobra, ogólnie to jest tak trochę od dupy.
Wiesz, że ja jestem maruda.
Wiem, dlatego od razu mówię, że to jest tak od dupy strony zrobione, bo nie są takie dokładnie meble, jakie będziemy mieć i tylko chciałam po prostu to zrobić dla ciebie, więc poziom tych wizualizacji sięga jakby podstawówki.
<laughs>
<laughs>
Okej.
Ale mniej więcej, żebyś ty zobaczył, jak ja to widzę, będzie wyglądało to w ten sposób. Jakby te wszystkie dodatki i to, co tutaj widzisz, to jest tylko takie, wiesz, podglądowe jakby.
Rozumiem. O, i to są te wizualizacje, tak?
No, żebyś zobaczył ty, jak ja to widzę i czy się zgadzasz na mnie i czy mogę zamawiać meble.
Zgadzam się, jak najbardziej, tylko ja te półeczki, które są tutaj na rogu, nie chciałbym ich białych, tylko jakieś takie, może nawet nie brązowe, ale po prostu trochę inne, żeby tam się coś działo więcej.
Tylko brązowe. Na pewno nie czarne, bo nie myślę, że czarny będzie nam się kurzył strasznie, to ten ewentualnie taki bardziej jakby drewniany, ale tutaj próbowałam to zrobić, ale tutaj jest totalnie inne drewno niż w sklepie te półki mają.
Albo. Okej.
No więc co? Najważniejsze, że możemy już zamawiać szafę i biurko, bo to będzie najwięcej składania z szafą.
O Jezus, tak, pamiętam.
Pamiętasz, ile my się męczyliśmy z tą jedną szafą na górze?
Ale mamy sprzęt odpowiedni do tego, także damy radę.
A potem po prostu jeździmy po sklepach i szukamy już takich bardziej dodatków, typu właśnie te półeczki, jakieś obrazy, jakieś kwiaty, dywany i to wszystko.
Dobrze.
Zgadzasz się?
Zgadzam się.
A mój piesek się zgadza?
On się podnosi w trybie natychmiastowym.
Od mojej mamy paczka. Tam jest na pewno Hani sweterek. To nie patrz i nie rozerwij go w żaden sposób. Ale mama powiedziała, że nam coś wysyła.
Chyba ja nożem przyciąłem sweterek trochę.
Mysza.
Ale nie ma dziury. No skąd miałem wiedzieć?
No powiedziałam ci to przed otwarciem. Stąd miałeś wiedzieć.
Tu jest sweterek.
I co mama nam wysłała? To jest tarka.
Tarka.
Bo zawsze mówiła, że mamy obrzydliwą tarkę, którą w końcu wyrzuciliśmy i kupiłeś nową, prawda?
Wczoraj kupiłem, dosłownie poszedłem do Auchan i kupiłem tarkę. A to jest taka tarka troszeczkę inna i taka porządniejsza, ci powiem.
<laughs> Dzięki, mamo, za prezent.
Dziękuję bardzo.
Pokaż wszystkim, jaką tarkę dostaliśmy.
Dobra,
Ej, taki stożek jest.
tarka jest otwarta, bardzo fajna.
Wygląda jak czapka urodzinowa.
Tak, i można, i jest bardziej poręczna niż tamta, którą mamy, wiesz, ze sklepu. Ale tu jest karteczka, ja ją wcześniej przeczytałem.
No.
Please, nie wsadzaj mnie do zmywarki, twoja tarka.
<laughs>
To tylko mogła twoja mama wysłać, naprawdę. <laughs> No.
Dziękujemy, mamusiu.
Dziękuję bardzo. Myślałem, że to taka choinka na święta, bo tak to wyglądało na początku. Wszystko pięknie, ładnie, nowe autko, ale co z tego, jak już chyba po raz trzeci zaciął mi się ten system. Ja mówiłem to panom od Audi i stwierdzili, że mam przytrzymać ten guzik około 10 sekund i zresetuje się cały system, co jest chyba nieprawdą, bo tak trzymałem wcześniej i ani słychu o jakimś resecie. I jakby dobra, teraz nie jadę w długą trasę, to poradzę sobie bez nawigacji. Natomiast gorzej jest z tym, kiedy człowiek by się śpieszył, miałby długą trasę, a system dalej byłby zawieszony. Chyba znowu muszę się udać do Audi właśnie z małymi tutaj zarzutami, czemu tak się dzieje w moim aucie. Lampy zostały wymienione, oczywiście wszystko fajnie. Natomiast system to chyba już jakaś pewnie gorsza bajka, tak mi się wydaje. No nie jestem tym zadowolony. Dajcie w ogóle znać, czy też u was tak kiedykolwiek się działo, że po włączeniu samochodu, no nie chciał się włączyć cały system. Klikam, nie klikam i tu się nic nie da totalnie zrobić. Dobry.
Dobra. Idziemy biegać nad Wisłą.
<laughs> I szczerze wam powiem, że są takie osoby, z którymi się nie powinno ćwiczyć i taką osobą jest Igor, ponieważ tempo, które on narzucił podczas biegania, pokonaliśmy kilometr, przez 5 kilometrów mieliśmy średnie tempo 4,59. Jak ja biegam średnio na 6, nie wiem, 0,5, czasami 5,30, to jest moje takie normalne tempo, a tutaj je podkręciliśmy praktycznie o minutę, także jestem naprawdę padnięty. Bieganie to jest to, o czym każdy mówi, że generalnie bieganie jest nudne, żmudne i jakby tutaj się tak naprawdę nic nie dzieje, ale endorfiny po i samopoczucie, które jest po bieganiu, właśnie to jest klucz i od tego są właśnie osoby uzależnione, które biegają i ja im w sumie wierzę. Tego samopoczucie plus 10 do radości, po prostu do radości. A czemu mój piesek do mnie nie przychodzi? Tylko się patrzy na mnie? No dzień dobry. No dzień dobry. No dzień dobry. Buzie, ci kocham tak. Jeszcze jest za wcześnie na jakąkolwiek zabawę. Nie. Już ci tam lata, widzę ogon, ale jeszcze chwilę musisz poczekać. Dobra? Czy pani już się lepiej czuje?
Jak widać.
Bo jest sprawa do zrobienia, ale faktycznie dzisiaj wyglądasz o wiele lepiej, co mnie bardzo cieszy, bo...
Jeszcze nocka była ciężka, co chwilę się budziłam, było mi gorąco, prosiłam cię o wodę, jakby nie mogłam ten, a obudziłam się i chyba wypociłam z siebie większość choroby, bo jest naprawdę o niebo lepiej.
Tak. A jeszcze dzisiaj masz sesję i tym się bardzo...
Przymiarki, jutro mam sesję.
A, przymiarki, i tym się stresowałaś.
Tak jest.
Ale przed sesją wysyłamy paczki. A co do paczek, to właśnie odezwała się do mnie dziewczyna, która widziała naszego ostatniego vloga i zapytała właśnie, czy ona może te paczki przyjąć i przekazać dla powodzian. Ona działa tam w tym takim kryzysowym miejscu w Kłodzku, dlatego właśnie zaraz się zabieramy za pakowanie tych paczek, bierzemy wszystkie swetry, takie wiecie, bardziej cieplejsze rzeczy, bo niestety nadchodzi jesień, nadchodzi zima, a tam ludzie potracili naprawdę zabytki swojego życia i trzeba ich wspomóc.
I kto obserwuje Michaela na Instagramie, ten wie, że ostatnio byliśmy w sklepie Adidasa i tam przymierzał buty Gazelle. Mi się podobały wcześniej, więc w sumie poszliśmy tam dla mnie po te buty, żeby zobaczyć rozmiar, jak to rozmiarowo wszystko wygląda i tak dalej. I jemu wpadły w oko takie buty zielone, gdzie ja nie podejrzewałam go nigdy o taki kolor, ale stwierdziłam, że okej, fajnie, że mu się podoba coś innego. I przymierzał i zielone, i czarne, i na Instagrama wrzucał jeszcze ankietę, które są lepsze. No i tak siedzieliśmy chyba tam z 40 minut, on się nad tymi butami zastanawiał i tak dalej i w końcu wyszliśmy bez butów, bez żadnego koloru. Natomiast z racji tego, że dosłownie za kilka dni jest Dzień Chłopaka, to postanowiłam, że zrobię mu małą niespodziankę i te buty zamówiłam. Tam w ogóle nie było dobrego rozmiaru dla niego, więc zamówiłam mu ten konkretny rozmiar, który chciał i idę właśnie je odebrać. Teraz się zastanawiam, czy mogę mu wręczyć ten prezent wcześniej, czy mam jednak czekać do poniedziałku na Dzień Chłopaka, ale chyba taka nie będę i po prostu dam mu je od razu. Zamknij oczy.
Czemu?
Musisz zamknąć oczy.
Co to masz?
Zamknij
Co to masz tam?
oczy i odpowiesz mi na pytanie. Szybko. I teraz musisz odpowiedzieć na pytanie. Za dzień Chłopaka jest za kilka dni. Nie wiem, który dzisiaj jest. Za kilka dni. Czy chcesz dostać dzisiaj prezent, czy czekasz do Dnia Chłopaka?
Dzisiaj.
Na pewno?
Tak.
To zamykaj oczy.
Nie.
No zamknij oczy, bo nie dostaniesz. No nie podglądaj. Widzę, że patrzysz. Masz zamknięte?
Tak.
Otwórz.
Ja chyba wiem, co to jest.
<laughs> No otwieraj!
Ja!
Ale zobacz jeszcze kolor. Mam nadzieję, że nie zmieniłeś decyzji co do koloru.
Wiem, wiesz, który chciałem.
Bo chciałeś w sumie dwa. Cieszysz się?
Zajebiście. Boże, przepiękne.
Ej, ładny jest ten kolor.
Przepiękne one są. A czy to jest...
Tylko trzeba od razu iść gdzieś się zaimpregnować albo kupić jakiś preparat, bo one są całe w zamszu.
Dziękuję.
Proszę.
Kocham. Dzień Chłopaka miał być w Nowym Jorku, ale to też jest okej. <laughs>
<laughs> Ostatni Dzień Chłopaka ci robiłam w Miami, pamiętasz? Tam jeszcze był TikTok z tego spędź Dzień Chłopaka w Miami z nami, jakoś tak.
Tak. Tak, to ładne są te buty, czekajcie. Ja byłem w sklepie i zastanawiałem się nad nimi chyba 40 minut i nie dość, że ty mnie miałaś dość, to ten gość, który mnie obsługiwał, też miał mnie dość, dlatego... O, fajne! Zajebiście. Tylko To tego nie założysz do wszystkiego, tych butów. To wiesz, to jest taki...
Ale patrz, ode mnie dostałeś zielone, takie unikatowe, że właśnie są z jakichś różnych stylówek, a jak tak chciałeś sam sobie kupić buty, to sam możesz kupić sobie czarne.
No, chyba tak zrobię.
A te będziesz miał po prostu ode mnie i będziesz miał dwie pary.
W sumie to miałem tylko jedną parę butów z Adidasa, zawsze w mojej szafie, my zawsze jesteśmy Team Nike, ale kolorystyka tych butów po prostu rozwala i no fajnie, jaram się tym. Generalnie my też patrzyliśmy na trochę bardziej ciemniejszy kolor tych butów i też był bardzo ładny, ale ten też jest super. Tak, tak.
Możesz jeszcze je przymierzyć i się zastanowić, w razie czego możemy odesłać i wymienić. Także tutaj wiesz, to ma być 100% twoja decyzja, ale moim zdaniem ten kolor jest naprawdę świetny i do ciebie pasuje, więc zostawiaj.
No w sumie to racja. Si.
Jeżeli tylko rozmiar będzie dobry, to zostawiaj.
A mogę je teraz założyć, jak wychodzimy?
Możesz, ale naprawdę się spieszę na przymiarki, więc musimy wychodzić w ciągu 5 minut. I mam jeszcze do Was jedno małe pytanie, ponieważ ja ostatnio kupiłam taki komplet ze Skimsa i to w sumie pierwsza rzecz, którą zamawiałam od Skimsa. Ja już chyba rok temu, jak byliśmy w Nowym Jorku, kupowałam body od nich i te body też nie było super jakości, już takie jest troszkę nieładne, ale zamówiłam sobie leginsy i top. I tylko jak to założyłam, bo tam odcięłam metki i tak dalej, wyszłam w tym pierwszy raz, to zobaczyłam, że te leginsy mi się prują na nogawce. Zaraz Wam pokażę. Wspominając o tym, że ten materiał jest straszny, to tutaj już po prostu wychodzą z tego wszędzie nitki. I czy ktoś kiedykolwiek składał jakąś reklamację na Skimsa? Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli zamawialiście od nich ze strony i coś takiego też Wam się działo z ciuchami i to jest nawet w kilku miejscach. Ja nigdy nie składam reklamacji na takie rzeczy, ale oni ciuchy naprawdę mają w dość wysokich cenach i ja rozumiem, gdyby to się stało jeszcze po praniu, czy tam po kilku praniach, ale to jest po prostu od nowości i to jest też moja wina, że ja tego nie zauważyłam wcześniej, bo jeszcze gdybym miała tam metki, to bym po prostu zwróciła i zamówiła drugą parę. Natomiast te metki już odcięłam, jakby te leginsy są noszone przeze mnie, więc dajcie znać, czy ktoś kiedyś z Was składał jakiekolwiek reklamacje do Skimsa i jeśli tak, to czy Wam w ogóle udało się coś tam uzyskać od nich. Będę bardzo wdzięczna za odpowiedź, bo po prostu taka no niezbyt fajna sytuacja tutaj mnie spotkała.
No i moi drodzy, Francja, elegancja. Bardzo mi się te buty podobają. Generalnie one są bardzo zgrabne i nóżka w nich naprawdę świetnie siedzi. Kolorystyka tych butów pewnie nie przepadnie w większości, natomiast nie wiem czemu, ale one mi się spodobały. Ja zawsze chodzę w takich klasykach. Biały, beżowy, czarny, a tutaj poszedłem w całkowicie coś innego. No i zostawiam je. Tylko te buty strasznie skrzypią, ale wydaje mi się, że ta guma się wyrobi. Także dajcie znać, czy mieliście podobną sytuację.
I co, kochani, dziękujemy bardzo za tego vloga. Mam nadzieję, że się podobało, tak jak zawsze. <laughs> Już wystraszyłam Ciebie. I
I widzimy się niebawem w kolejnym, także dziękujemy i
do zobaczenia, bye!